Cześć kochani, witajcie na kanale An... Cześć kochani, witajcie na kanale AgnesBeauty Vlog i zapraszam Was na kolejny film na moim kanale. A dzisiaj do Was przychodzę, jak widzicie po tytule, z projektem denko. Długo przez Was oczekiwanym, wiem, ostatnio nagrałam bardzo późno, ale w sumie trochę zajęło mi, żeby zbierać znowu całą torbę z Ikei, także e, trochę mi to zajdzie, także bez żadnego gadania przechodzimy do filmu, aby ten film nie trwał pół godziny, także poprosimy o intro. Także przepraszam Was z góry za zmieniający się czasami kadr, oddalający się ode mnie, ale to wszystko przez to, że tutaj jest ze mną moja córka, bo no chłopak teraz jest w pracy, nie mam jak tego, jak nie mam jak tego nagrać, a już to się piętrzy i piętrzy, naprawdę chciałabym się już pozbyć tych rzeczy, także przechodzimy już do filmu. Pierwszą rzeczą, jaką tutaj mam, to jest, słuchajcie, płyn do płukania, ee, tak, z Lenora o zapachu fresh. O Boże, jak to pięknie pachnie. Polecam Wam serdecznie, e, polecam Wam serdecznie, już? Polecam Wam serdecznie ten płyn, ponieważ to pachnie, słuchajcie, jak męskie perfumy. Naprawdę. O tak, męskie perfumy, że ktoś lubi takie dosyć ciężkie właśnie zapachy, mocne, takie męskie, to Wam polecam serdecznie ten płyn do płukania. Jest super, długo pachną ubrania po nim i naprawdę, no, polecam. Ty też polecasz? Tak! Także polecamy razem z córką. Bardzo przepiękny płyn. No. Taki już jest wiek, słuchajcie, że polecam Wam płyny do, e, płyny do płukania. Polecam nieraz te chusteczki, są to chusteczki do ochrony przed zafarbowaniem innych e, ubrań podczas prania. Ja kupuję je w Biedronce, są super. Teraz powiem Wam, że teraz jakieś są drogie, bo ja pamiętam Wam, jak pokazywałam Wam te chusteczki, e, to one kosztowały za jakieś cztery złote, pięć, a teraz słuchajcie, takie opakowanie, tylko że inny kolor kosztuje chyba około dziesięć złotych, więc bardzo drogie, ale bardzo dobre te chusteczki. Nie, wa nie warto przepłacać, szczerze mówiąc, warto kupić nawet tańsze chusteczki i też się świetnie sprawdzają. Natomiast te są moimi naprawdę ulubionymi chusteczkami. Kolejną rzeczą są to, słuchajcie, chusteczki do okularów. Bardzo fajne chusteczki, polecam wam je serdecznie z firmy A E C. Nie wiem, jak się nazywa ta firma, ja wymawiam tak po prostu. I one są super, bo nie zostawiają smug, rozpuszczają wam po prostu wszystko na szkłach. I nie są takie drogie, też są fajne z firmy mister Muscle chyba, z Biedronki, więc no i te, i, i te, i te, i te, które wam tutaj dam zdjęcie, są naprawdę super, także polecam wam serdecznie, szczególnie dla osób, które bardzo noszą okulary, znaczy bardzo noszą, które noszą okulary na co dzień, bo to jest super. Także kolejne to są, słuchajcie, odświeżacze do powietrza, yy... no tak, to są, no tak, te spraye do tego odświeżacza automatycznego. I mam tutaj trzy zapachy. Pierwszy jest o smaku brzoskwinki. Bardzo dobry zapach, bardzo ładnie pachniał, polecam. Jest taki słodki, jest super zapach. Kolejne są to egzotyczne owoce. I tutaj mam egzotyczne kwiaty.
To, fu, jak to śmierdziało, to po prostu jest mało powiedziane. Najgorszy zapach tak naprawdę, y, odkąd tylko używam tych zapachów, to to jest najgorszy, wam nie polecam. Y, a ten egzotyczne y, owoce, bardzo fajny ten zapach, delikatnie pachniał, nie jakoś super mocno, no delikatnie, y, tak trochę mydlanie. No super, polecam wam. Kolejna rzecz to jest, słuchajcie, mój szampon z Glissa. Kocham ten szampon, to jest najlepszy szampon na świecie, pachnie jak perfumy do włosów. Nie ma lepszego szamponu, który tak akurat ładnie myje włosy farbowane, rozjaśniane, czy też tonowane. O! <laughs> Także polecam wam ten, ten szampon z Glissa. Wyszło mi słońce. Jestem w paski. Także polecam wam serdecznie, bo jest naprawdę super ten szampon. I, i co? Przepięknie pachnie, przepięknie rozczesuje włosy. Polecam. Dalej mam dezodorant z Adidasa, Control Ultra Protection. Bardzo ładny zapach, dosyć taki sportowy, <laughs> bym powiedziała. Tyle mogę wam powiedzieć, bo żaden, żaden antyperspirant nie trzymał mi tak po to, żebym nie pociła się w ogóle. Pocę się chyba jakby trzykrotnie, tylko ten pot po prostu lepiej pachnie i tyle. Dalej mam tutaj coś dla dziecka, jest to Emolium Dermocare trzy w jednym, płyn do kąpieli, żel do mycia i szampon. I my to używaliśmy od jej maleńkości, tu piszę, że nie było od pierwszego miesiąca życia, ale powiem wam, że od urodzenia używaliśmy ten Emolium. Nie mieliśmy żadnych problemów ze skórą, skóra była fajnie nawilżona, nie, nie, nie miała ciemieniuchy. Także no polecam wam e, te emolium do mycia maluchu. Mamy tutaj e, dwa opakowania Lemagu, mniejszy i większy. Mniejszy kiedyś tą trzydziestkę kupowałam e, do, do torby do wózka, ale nie opłaca się, bo jest mało go i naprawdę go zużyjecie na dwa trzy razy i nie ma już Lemagu, także te małe wam nie polecam. Natomiast te duże jak najbardziej Wam polecam. Te Linomagi seteczka, lepsza maść do e, nakładania dla niemowlaka na pupcie. Nie ma żadnych odparzeń. E, nie miałam żadnych problemów tak naprawdę z jakimiś odparzeniami, a jak są odparzenia, to polecam Wam mąkę ziemniaczaną. Natomiast to jest najlepszy, najlepszy, najlepsza maść. Ja to stosowałam moja mama, jak była mała, stosowała moja bratowa do swojego synka, stosuję ja. Naprawdę to jest sprawdzone, więc Wam polecam serdecznie. Jak jesteśmy w tematach życiowych, to lećmy z tym tematem. Mam tutaj e, maść na odparzenia z Baby Dreamu, e, krem ochronny przeciw odparzeniom, chroni, koi skórę e, w okolicach pieluszki, bez zapachu cynkiem cynki i, i pantenolu. E, I polecam Wam serdecznie, kiedyś któraś z Was mi poleciła całą serię Baby Dreamu, za co Wam serdecznie dziękuję, e, z, e, zamiast sudokremu i ja właśnie stosuję teraz ten oto krem e, zamiast sudokremu. Ma lepszy skład. Nie ma tego składnika, który miał sudokrem, e, już nie pamiętam, jaki ten się ten składnik nazywa, jakiś B P coś tam.
E, natomiast no to jest super, nawet nie jest takie drogie. Ma sto pięćdziesiąt mililitrów, także na długo starczy. Widzicie, fajny ma, no zapachu to to nie ma. E, no i super. I my na odparzenia stosujemy jakby co to, e, a tak to codziennie linomagiem, a to stosujemy po prostu sobie na noc. Tak. Dalej, w tematach dzieciowych mam tutaj, słuchajcie, opakowanie po witaminie D trzy z firmy Ibuvit, sześćset jednostek, bardzo fajne, witaminka D, butelka z taką pompką dozującą, tutaj mamy dziesięć mililitrów i na ile to starczy? I tu jest sześćdziesiąt jeden dawek, więc starczy Wam na dwa miesiące, więc spoko. Fajna ta witaminka, też miałam z firmy Divitum chyba, dam Wam zdjęcie, jakie mieliśmy wcześniej witaminka, to też jest spoko, tylko tam ma czterysta. Już większe sześćset, większe jednostki to są już dla sta-, znaczy to są już w takich e, kapsułkach, gdzie trzeba to e, rozwalać tą kapsułkę, natomiast to jest fajne, bo to są z pompką dozującą. No, zaraz wam pokażę. Witamina wygląda tak, to jest taka pompeczka, e, my wsadzamy tą pompkę do buzi dziecka, naciskamy, już mamy witaminę D podaną, także lepsze jest to niż jakaś taka kapsułka, którą trzeba na pół podzielić. Teraz przechodzimy do e, tematu e, domowego mycia. Mam tutaj płyn do e, Emsal, płyn do mycia paneli i korka. Super płyn, e, który nie robi Wam smug, także naprawdę mogę Wam go polecić. E, jest do paneli, do korka, do podłóg winylowych, do podłóg z linoleum, z linoleum i linol... z linoleum i linoleum. Zobaczcie, dwa razy samo jest napisane. Nie widzicie tego, ale piszę podłóg z linem... A, dobra. Podłóg z linoleum i lino, linoleum typu klik. Zabezpiecza podłogi przed pęcznieniem od mycia na mokro, zadek cieczy i mokrych butów. Także no, ja polecam Wam ten Emsal do panela, bo jest naprawdę super. Mam tu swoje ukochane Colorado o zapachu Deo Fresh. Ja to namiętnie, słuchajcie, używam od tylko się tutaj wprowadziliśmy. Pamiętam, jak kiedyś to kupowałam w promocji po dwa złote, teraz w promocji jest po trzy złote i kosztuje teraz po trzy dwadzieścia, więc zobaczcie, jak wszystko, wszystko jest drogie. Ale to jest najlepsze, e, najlepsze Wam pachnie. Jeżeli ktoś lubi kwiatowy zapach, to to jest to. E, kwiatowy, ale trochę słodki. Także Wam polecam. Ładnie pachnie po prostu w kibelku. Chciałam, słuchajcie, jeden e, ten spray. Jeden ten spray to jest akurat kupiony z Biedronki, z firmy Ariel. I to jest najpiękniejszy zapach na świecie. Jaśmin i lilia. E, kocham ten zapach. No ale ten zapach jest, słuchajcie, najlepszy na świecie. E, jeżeli ktoś lubi zapachu jaśminy i lilii, to to kocha, to, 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 to po prostu pokocha ten e, zapach. Typowo wiosenno-letni zapach. Trzy kuleczki do kąpieli e, z firmy Body Club Aromaterapii Bath Bomb. E, I mam dwie o takim samym zapachu, jedną o innym. E, tu jest o zapachu Borne, Borneo White, a tu mam tą niebieską e, Bora Bora. Bo one mają, jedna jest niebieska Bora Bora, a ta Borneo jest fioletowa i ona jest, słuchajcie, w brokacie. Jak oglądaliście Rutynę moją wieczorną, czyli spa. Dam Wam link oczywiście w opisie. To słuchajcie, e, widzieliście tą fioletową w akcji. Dokładnie e, ładny brokat, ale ten brokat nie zostaje Wam na skórze. Brokat zostaje nie na ciele, tylko na wannie. Ładnie pachnie delikatnie, ale robi Wam fajny efekt wody, po prostu macie kolorową wodę. I to jest do kupienia w Lidlu za jakieś pięć złotych czy sześć. Swój ukochany wosk Palo Santos Twinkle Candle. E, polecam Wam te woski. To jest typowo taki kadzidlany męski zapach, ciężki, że ktoś lubi takie właśnie męskie, ciężkie, kadzidlane zapachy, to będzie dla niego. E, a jeżeli nie, no to... Ale wy zobaczycie sobie inne. Polecam Wam też Lemon Cola i kocham te woski. Teraz wyszły dwie, dwa nowo, dwie nowości, także muszę jechać do Warszawy i kupić. Oczywiście możecie kupić na stronie internetowej. Link dam też Wam w opisie do tego, żebyście po prostu sobie mogli wejść i kupić, bo naprawdę te woski są warte zakupu, one kosztują trzydzieści złotych, ale są naprawdę no warte, słuchajcie, bo no długo Wam dosyć starczy. Na przykład taką kosteczkę jedną, bo to jest takich sześć kosteczek jak u czekolady. Taką jedną kosteczkę e, robię jeszcze na pół, także mam, nie mam sześciu, a mam na przykład dwanaście. Wiedziałam! Weź mi ją zabierz, jakie to jest niegrzeczne.
Szkodnik jeden. Szkodniku robisz. Ty, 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 ty. Dawaj.
O, tata, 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 już, tata. Masz ją.
Chodź.
Bo zobacz, tata i tata. Idź ta, bo mi się pamięć kończy. I nie wiem, o czym ja mówiłam. Kupujecie raz, a po prostu się w nich zakochacie. Dwa zużyte suche szampony Batiste. Mój ukochany suchy szampon, to do dłużej mówić, nie robię wam białych śladów. Ukochany mój szamponik, tak niestety jest y, jeden minus jego cena. Y, I to jest ten szampon Batiste Dark Hair. Dark Hair, czyli dla tych ciemnych włosów. I nawet tu piszę, że no white residue, czyli po prostu bez białych śladów. Kocham ten suchy szampon. Miłością po wsze czasy. Bo to jest najlepszy suchy szampon. Persil, kapsułki, e, trzydzieści kapsułek, kolor super kapsułki, fajne, czy super kapsułki. E, fajne kapsułki, ładnie pachną. E, fajne, że się rozpuszczają, a nie wywalają na przykład nam, bo jak miałam, słuchajcie, ten e, Persil z e, taki disk, czyli ten taki okrągły, ten, tutaj macie zdjęcie, to słuchajcie, on nam, e, nasza pralka po prostu go wywalała, natomiast te się fajnie rozpuszczają, nie wywala pralka na gumę. E, no i akurat te, ta nasza pralka lubi te kapsułki, chociaż też jak widzicie mają kształt taki dosyć podłużny, e, nie są takie okrągłe jak na przykład mamy z Ariela, ale e, no właśnie tak jak mówię, no nie wyrzuca nam e, ta kapsułka, się po prostu rozpuszcza. Mamy się problem na przykład z, Le, tylko że mam tam chyba z Lenora, no to mamy taki problem, że nam po prostu ta kapsułka się nie rozpuszcza i, i tyle. Jeszcze szampon Elseve, e, jego też lubię. E, E, tu mam z Elseve mm, i to jest, słuchajcie, mm, też go lubiłam, ale ten z Glissa go przewyższa. Zapach jest taki średni, no to to pachnie jak jakieś perfumy dla, dla włosów, no to jest zdecydowanie, ten ma zdecydowanie gorszy zapach i tak dobrze nie chroni Wam koloru włosów jak na przykład ten. Mam fioletowy szampon, to jest z firmy L'Oreal Elseve, ale czy on robił jakąś robotę? Trochę robił, ale nie był jakoś taki bardzo mocny. Teraz mam szampon chyba z Charlesa Worthingtona. Tu mam tam zdjęcie tego szamponu i jest coraz lepszy. Jest taki mocny, że ja kiedy sobie go robię, myję sobie głowę, to po prostu tym szamponem to mam po prostu fioletowe ręce, więc muszę zakładać sobie rękawiczkę. Natomiast te, ten jest spoko, ale nie jest taki mocny jak ten szamponik, co macie tutaj zdjęcie, ten wam bardziej polecam. Mój ukochany płyn Softlan e, Paradise Collection o zapachu Duft, nie wiem jak się czyta te U z dwoma kropkami. To jest niemiecki płyn. No, ja go kocham już bardzo długo. Odkąd tylko tu się wprowadziłam, to go używałam namiętnie. Teraz na przykład w moje serduszko bardziej gości ten Lenor, który nie wiem gdzie go mam. O tutaj. Teraz ten mój serduszko jest lepszy niż na przykład ten, ale ten też jest fajny. No ale tego nie dostaniecie go w Polsce, tylko dostaniecie go za granicą, a ten jest dostępny w Polsce. Jest większy, bo ten ma litr czterdzieści, a ten ma tylko, ten ma tylko sześćset pięć mililitrów, także najkrócej Wam starczy. Szczególnie mi, jak ja tak leję tego szamponu litrami płynu. Chodzi o kibelek, to jeszcze Wam polecam z Colorado takie kosteczki do spłuczki, żeby farbowały Wam wodę. E, fajne są te kostki, nie trzeba przepłacać, nawet te Colorado są spoko. Teraz z W piątki mam e, też te kostki, także są spoko i polecam Wam serdecznie, bo naprawdę no robią robotę, mają robić to, co mają robić, także co tutaj mam dużo mówić Wam. E, polecam. E, z Brefa mam taki e, żel do mycia e, kibelka i on jest o zapachu lawendy e, i ma kolor taki fioletowy i to jest najlepszy. To nam, słuchajcie, umyło nasz kibelek i pozbyliśmy się kamienia w końcu. Próbowaliśmy, próbowaliśmy e, tym kamieniem, tego kamienia pozbyć się różnymi środkami, nawet, nawet taki środek mi tata przywiózł z Niemiec, z e, Niemiec, nie wiem jak to się nazywało, Lactiva, coś takiego. Tu mam tam zdjęcie. I nawet ten środek nie pomógł, a ten Bref umyliśmy tylko raz, drugi raz kibelek i nam zeszło wszystko, więc to jest naprawdę bardzo dobry, mm, bardzo dobry yy, żel. Dalej, płyn do mycia szyb z Meglio. To jest najlepszy płyn do mycia szyb. Wszystkie moje kliny, Ludwiki mogą odejść w, do lasu, bo to jest po prostu najlepszy.
Płyn do mycia szyb nie robi Wam żadnych smug, nie za bardzo się też nie napracujecie przy myciu okna, przy użyciu tego płynu, naprawdę no... Pulito brillante to pisze i naprawdę brillante jest okno, więc polecam. Niestety minus jest taki, że to jest drogie i kosztuje, na przykład ja to kupuję w Leroy, bo wiem, że jest w Leroy. Mm. Dajcie mi znać, czy w innych sklepach e, też dostanę te Meglio, czy tylko na przykład w, Lero, w, Le, w Leroy, e, bo jestem ciekawa, bo nie widziałam nigdzie indziej. Mm, ale naprawdę Wam polecam. Tylko cena no kosztuje tu, słuchajcie, jakieś, nie wiem, dwadzieścia złotych, więc dosyć, dosyć długo, dosyć drogo jak na płyn do mycia szyb. Mówię, że około dwudziestu złotych, ale może troszeczkę taniej. E, no, no ale, ale jest dobry, warty z tej ceny. Tylko no, za, za płyn do mycia szyb takie, taka cena. W tej samej firmie też jest fajny odtłuszczacz. Mm, jeżeli, jeżeli szukacie jakiegoś fajnego odtłuszczacza, to też jest fajny ten z Megli, właśnie ten odtłuszczacz. Tu wam dam zdjęcie tego, tu wam dam zdjęcie tego odtłuszczaczu. Mydełko z Luxie, kremowe mydło w płynie z ryżem Linseed i rice milk, z mlekiem ryżowym i z czymś tam jeszcze. Eee, fajne, to pachnie, słuchajcie, jak taki Ajax do mycia szyb, naprawdę. No jakbyście e, płyny do płukania na przykład, znaczy płyn do płukania, e, płyn do mycia na przykład z Ajaxu i zapach na przykład Konwalia i ten też pachnie jak to. Więc, ale fajne to mydełko. E, z witaminą to jest witaminą E z pantenolem i niby pisze, że gładkie dłoni i delikatne w dotyku. Faktycznie były fajne, delikatne i gładkie, ale niestety też trochę wysuszało ten nam, e, te mydło nam ręce, więc musiał być taki tak być krem, więc fajne, ale bardzo ale trochę wysuszał e, jednak dłonie. Pierwsze to jest, słuchajcie, taka próbeczka e, z Maka. Kiedyś kupowałam sobie e, płyn, znaczy nie płyn, tylko odtrwalacz do makijażu z Maka i to mam akurat ten odtrwalacz, co sobie kupiłam, czyli Fix Plus. Strasznie długo Wam utrzymam makijaż, scala Wam makijaż, e, zdejmuję pudrowość, jest boski, także polecam Wam M A C Fix Plus. Mam tutaj maseczkę z The Body Shopu, e, himalajski węgiel. Także też Wam ją polecam. To jest to prawda mniejsze opakowanie, dosłownie zero, nic nie ma. Najlepsza maska oczyszczająca, dosyć mocna, więc nie polecam Wam dla osób, które mają e, twarz taką przetłuszczającą się, ale taką jeszcze w miarę. Mm, nie polecam Wam, nie polecam też osobom, które mają cerę suchą, cerę wrażliwą, e, czy na przykład cerę mieszaną, to może tylko robić sobie na strefę tak, gdzie Wam się tłuści twarz. E, ale też nie polecam, polecam, nie polecam, e, nie polecam też osobom, które mają taki bardzo duży trądzik, czyli na przykład jak mają jakieś takie wykwity ropne, bo to ma w sobie taki węgiel e, i ten węgiel też jest jako peeling, więc jak, więc jak e, zmywacie tą maseczkę, to tym węglem sobie robić taki a la peeling, to trze strasznie mocno e, skórę, także to jest fajna maska, mocna, taka tak zwana mm, żyleta, <laughs> naprawdę, to jest maska Bardzo, bardzo mocna. Ja sama używam jej raz w miesiącu tak naprawdę, czy nawet raz na trzy tygodnie, bo jest naprawdę no, mocny produkt, ale polecam. Kupcie sobie na początku taką mniejszą wersję, tak jak ja, z The Body Shopu to jest za dwadzieścia sześć złotych, ona kosztowała tutaj piętnaście. Jeśli Wam się sprawdzi, kupię sobie większą, tylko większa ma siedemdziesiąt pięć mililitrów i kosztuje setkę, sto złotych, także no ja sobie chcę kupić większą wersję, także no mi się sprawdziła. Polecam Wam w ogóle te maseczki, tam są też inne, ale ta himalajska jest ekstra. Mam tutaj odżywkę do storczyków z Florvit. Fajne są to odżywki, nieważne czy to Florvit, czy Agrecol, wszystko to samo, lepsze to tańsze to to samo. Znaczy lepsza jest tańsza, a Flor-, Florvit jest chyba z tańszych. Tak samo Bioponu jest spoko, fajne są to odżywki do storczyków, wiecie, tutaj sobie odłamiecie końcówkę, wkładacie do storczyka i tyle jest storczyk potrzebuje, tej odżywki tyle sobie pije i no, polecam. Ostatnia rzecz to jest puder z Too Faced'u Born This Way w kolorze Translucence. O czym co mogę powiedzieć o tym pudrze? Fajny puder, trochę matuje, ale nie na długo. E, także jeżeli szukacie czegoś bardziej matującego, to nie ten puder, nie dla mnie, mi się nie sprawdził, także no drugi raz bym go nie kupiła. Dobrze, że, kup-, że mam tylko takie małe opakowanie, e, a nie kupiłam sobie większego, bo to jest jednak drogi produkt, a jakoś mi się, szczerze, pudry chyba lepsze są też i drogeryjne, więc jeżeli bym miała coś kupić droższego, to na przykład jakąś paletę cieni, czy rozświetlacz, czy podkład, albo korektor. Yy, a nic takiego, bo pudry, yy, czy tusze do rzęs, czy yy, nie wiem, róże, yy, czy pomadki, no to można też fajne kupić sobie, czy na przykład produkty do brwi, yy, no to możemy sobie też fajne kupić yy, w drogerii, a nie, szczególnie, a nie właśnie w Sephorze jakieś takie drogie produkty. Także to fajny puder, ale mi się akurat nie sprawdzi. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, jeżeli tak, to dawajcie łapki w górę, e, komentujcie, subskrybujcie, a my się widzimy już w kolejnych filmach. Bye!